Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut, dwudziestego piątego października. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. <clears throat> Przechodzimy sobie do wykresów. Zaczniemy od, dzisiaj może zaczniemy od wykresu tego. Fear and Greed Index na bardzo wysokim poziomie siedemdziesiąt dwa, także myślę, że należy zacząć uważać na to, co się dzieje na rynku i no, nie dać się ponieść FOMO temu, co się dzieje, ponieważ ten wskaźnik raczej się nie myli. Jeżeli dojdziemy do siedemdziesięciu pięciu, będzie Extreme Fear, e, przepraszam, <laughs> Extreme Greed. Dla mnie to jest sygnał, żeby wychodzić z rynku. Ja zacząłem realizować część zysków z altów, także tutaj wychodzę z altów, z tych longów, które miałem na, na, na altach. Pozostałe pozycje zabezpieczam na zero, to co na wejściu. Biorę częściowy take profit, także już jest na pewno wszystko na plusie. No i teraz obserwujemy, co dalej się będzie działo. I myślę, że im wyżej tutaj pójdziemy na tym indeksie, to będę realizował kolejne zyski na kolejnych poziomach, o ile tam dotrzemy. Natomiast to, co zrealizowałem, no to pokazywałem na forum. Jest tam jeszcze kilka innych pozycji, natomiast no to, co w tej chwili się dzieje na, na Bitcoinie, no to <clears throat> mamy kolejne takie dość ładne podbicie tutaj. Wybicie z tego trójkąta, najpierw poszło dołem, fałszywka, no i wybicie do góry, doszliśmy do trzydzieści pięć sto czterdzieści jeden. I tutaj odbiliśmy się od, od oporu po raz drugi, także mamy coś na wzór podwójnego szczytu. Niemniej jednak to, czego ja się spodziewam, to podbicie w okolice trzydzieści sześć czterysta dwadzieścia cztery. Ja zaraz na innych wykresach pokażę, skąd, te, skąd ten poziom. E, on jest z szerszych interwałów. Tutaj, jeżeli zmierzymy sobie tą ostatnią korektę, którą mieliśmy, tak, tą tutaj i tutaj zrobiliśmy taki zakres korekty. Zacznijmy od początku. Zrobiliśmy zasięg korekty jeden do jeden. Tak, widzimy, że ta korekta nas trzyma tutaj. No i próba wyjścia górą. Pojawiła się podaż. Ta cena nam zjechała niżej. Zobaczymy, czy, czy ten poziom nas utrzyma. Jeżeli by nas nie utrzymał, no to tutaj ta średnia krocząca trzydzieści trzy osiemset, ponowny test tutaj tych okolic. Natomiast to jest interwał piętnastominutowy, także tutaj tu chciałem pokazać tą korektę, przechodząc na wyższe interwały. No to też tutaj z wyższych interwałów mamy trzydzieści sześć czterysta dwadzieścia cztery. Co prawda zasięg do wybicia z tej korekty jest trzydzieści osiem osiemset. Z tej strefy konsolidacji, to co wczoraj sobie omawialiśmy. E, widzimy, że to wsparcie jest respektowane przez cenę, tak? trzydzieści osiem osiemset, trzydzieści osiem dziewięćset, dzienne świece zamykają się nam, zamknęła nam się nad tym poziomem, no i również ta się zamyka, co może sugerować dojście do tej właśnie tutaj wyznaczonej strefy. A strefa ta jest wyznaczona z znacznie większego interwału, do którego zaraz e, sobie przejdziemy. E, tam na, na tygodniowym interwale e, będzie doskonale widać. To tutaj też mamy godzinowy interwał, robimy zasięg tej korekty. Tutaj prawdopodobnie zostanie powtórzona. Aha, to jest Ethereum, przepraszam bardzo. E, tutaj wybicie z tego trójkąta, wyjście górą i target osiągnięty, no bo no jeszcze możemy go przesunąć tutaj. Tak. I ten target to jest taki finalny target. On też praktycznie został zaliczony. Także mamy, nie zamknęliśmy się nad tymi szczytami, powróciliśmy poniżej. Te cienie nam tutaj e, na ten moment ciągną cenę w dół. E, natomiast e, to, co chciałem Wam pokazać, to jest interwał tygodniowy. No może wyłączę te wskaźniki. I na interwale tygodniowym, jak się przyjrzymy, zmierzymy sobie cały ten ruch, to, to nie jest przypadek, że tu się cena zatrzymała, że FOMO przestało działać, po prostu tu jest duży opór dla ceny i chciałem to pokazać. Pierwsze mierzenie, cały spadek jest trzy osiem dwa. Kolejną rzeczą, którą mamy tutaj w tym miejscu e, jako ewentualny, tutaj zero sześćdziesiąt jeden nas trzyma tego zejścia. Ten cały ruch, który tutaj mieliśmy, mamy zero sześćdziesiąt jeden, trzy osiem dwa i jeszcze tutaj jak sobie weźmiemy, zmierzymy tą korektę. Tak, to tutaj mamy trzy, cztery, zero sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden, trzy osiem dwa z bardzo szerokiego mierzenia na interwale tygodniowym, czyli od samego szczytu hossy do, do teraz. I kolejne mierzenie, które dołożymy, to jest tutaj. I zobaczcie, sto sześćdziesiąt jeden wypada nam na tym właśnie poziomie, także trzydzieści sześć, strefa pomiędzy trzydzieści sześć dwieście osiemdziesiąt cztery a trzydzieści cztery osiemset siedemdziesiąt trzy. Jest to bardzo silna strefa podażowa. Zobaczcie, mamy klaster zero sześćdziesiąt jeden, trzy osiem dwa, sto sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden. I dlatego dla mnie ta strefa jest mega ważna. Gdybyśmy ją wybili, no to następny poziom jest w okolice czterdziestu dwóch tysięcy, kolejny czterdzieści osiem sześćset na zero sześćdziesiąt jeden Fibonacci. Natomiast no, musimy się uporać z tym poziomem, a nie będzie to łatwe. Możliwe jest podbicie w okolicy trzydzieści sześć dwieście osiemdziesiąt cztery, trzydzieści sześć trzysta, natomiast ja nie spodziewam się łatwego wybicia tej strefy i myślę, że tutaj pojawi się ta korekta, przynajmniej na przetestowanie tych tutaj poziomów w okolicach trzydzieści dziewięćset. Tak jak sobie wczoraj rozmawialiśmy, to się nic nie zmieniło <clears throat> na tym interwale. Natomiast patrząc sobie na godzinówkę, no to widzimy, że docieramy do tej, do tej strefy, którą mamy, do tej strefy podażowej, tak? I cała ta strefa podażowa trzyma nas w ruchu prospadkowym. Pierwsze takie e, wsparcie na godzinówce, które tutaj sobie możemy wyznaczyć, gdybyśmy zeszli w dół, no to oczywiście jest przedłużenie tej linii trendu, tak? Każdy kontakt z tą linią może mm, pojawić się odbicie. Natomiast tutaj, przedłużając tą linię, zmienimy sobie kolor na zielony. Przedłużając tą linię, jeżeli będziemy ją testować, do, do momentu jej wybicia jesteśmy w trendzie wzrostowym, tutaj takim lokalnym. Widać, że cena respektuje tę, tą linię. Także kontakt z tą linią, możliwa kontynuacja dalsza wzrostu. Przechodząc sobie już do takiego mierzenia lokalnego, to znaczy tu się niewiele zmieniło. Wczoraj jesteśmy praktycznie w tym samym miejscu, gdzie wczoraj się cena znajdowała. Mieliśmy tę próbę wyjścia górą z tej konsolidacji. Niemniej jednak no, widzimy dość silne zrzucenie, zrzucenie tutaj ceny i zmierzmy sobie sam ten impuls tutaj, który mieliśmy, ten wystrzał taki. I teraz tutaj tą najmniejszą, największą Korektę. Ten ruch wzrostowy. trzydzieści dwa sto trzydzieści, trzydzieści dwa tysiące. Tutaj te rejony są dla mnie interesujące. Kolejny poziom tutaj i tutaj. To są trzy poziomy, które jeżeli utracimy trzydzieści trzy pięćset, lecimy na trzydzieści dwa osiemset i później trzydzieści dwa tysiące. To są targety dla mnie na ten moment, gdyby korekta była kontynuowana. Natomiast tak, jak mówię, no nie spodziewam się wybicia tej strefy od razu. Jeżeli pojawi się jakiś news, to prawdopodobnie <laughs> możemy wybić. No widzimy, co tutaj się zadziało. Niemniej jednak przy normalnych ruchach rynkowych tutaj jest bardzo silny opór dla ceny z interwału tygodniowego. Już widzimy, każde dojście do tej strefy jest to podaż i myślę, że przed dalszymi wzrostami najprawdopodobniej przetestujemy tutaj te poziomy wybicia tu w okolicach trzydzieści jeden pięćset, te szczyty, które nam tutaj zatrzymywały cenę trzydzieści jeden pięćset, myślę, że zostanie przetestowane przed dalszym ruchem wzrostowym. Tak to widzę na Bitcoinie. To znaczy przed wybiciem tej strefy, no bo ta strefa jest dla mnie mega silną strefą i nie spodziewam się jej wybicia tak łatwo. Kolejnym walorem, jeszcze może przejdźmy do jednego wykresu tutaj Bitcoina, jeżeli omawiamy go do końca, przejdźmy do tego wykresu opartego, <clears throat> przepraszam, opartego na kręgach Fibo i tutaj w dalszym ciągu analiza jak najbardziej aktualna, trzydzieści sześć czterysta, trzydzieści sześć dwieście. Kontakt z tą linią hmm, może spowodować odbicie i jej wybicie napędzi nam wzrosty do kolejnego tutaj poziomu czterdzieści jeden czterdzieści dwa, tak? Także tego się spodziewam. Natomiast gdybyśmy utkwili tu w konsolidacji i szli bokiem sobie na tym poziomie, no to przekroczenie tego czerwonego kręgu dla mnie to będą e, kolejne większe spadki. E, Niemniej jednak na ten moment e, mamy tutaj wsparcie. Tak, i tutaj gdybyśmy przetestowali ten krąg od góry, teraz mam to wsparcie na tym kręgu mamy na trzydzieści jeden sześćset. Niemniej jednak ja będę szukał tu wsparć na niższych interwałach. Tutaj jest pierwsze na czterogodzinówce. Okay.
I tutaj jest drugie nowego. Także trzydzieści trzy sześćset czterdzieści tutaj też się potwierdza to, że te kręgi są dla nas bardzo ważne. Wybicie tego niebieskiego to jest najprawdopodobniej dojście tutaj w te rejony. Na ten moment byłoby to około trzydzieści jeden pięćset, też nam pokazuje tę cenę. trzydzieści pięć osiemset, trzydzieści sześć trzysta siedemdziesiąt siedem w tym momencie. Także tak to widzę na Bitcoinie. Eee, tutaj będę zagrywał shorty. Tutaj będę próbował zagrywać longi z wąskim stop lossem, ponieważ ja spodziewam się tego zejścia niżej i przetestowania tych wierzchołków, które tutaj mieliśmy, które nam trzymały cały ten ruch, cały ten ruch spadkowy tutaj dotąd, tak? Bardzo silny opór, wybiliśmy tak samo na dwadzieścia pięć dwieście, walczyliśmy dwadzieścia pięć czterysta, tak samo tutaj było te, te nadbicia, ten wolumen transakcyjny był bardzo wysoki, także warto zwrócić uwagę na ten poziom. Kolejne, kolejny wykres Ethereum. Tu usuwam te mierzenia. Strefy wyznaczone, poziomy, które mnie interesują w tym momencie, to jest interwał jednodniowy. Ta strefa tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć jest to dla mnie strefa prospadkowa. Mamy tutaj linię kanału FIBO też, która się znajduje na tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa w tej chwili i uważam, że od tej strefy możemy zobaczyć ruch prospadkowy. Natomiast schodząc na niższe interwały, to co sobie wczoraj omawialiśmy, no to tutaj wejdźmy na godzinówkę, mieliśmy taką formację trójkąta, wybiliśmy z tej formacji, no niemniej jednak nie widać siły. Ważnym poziomem jest tutaj tysiąc siedemset sześćdziesiąt. Jeżeli tracimy ten poziom, no to wówczas możemy zejść niżej, a zaraz sobie wyznaczymy te poziomy, dokąd byśmy mogli ewentualnie zejść, no, jeżeli chodzi o... Usuwam tylko te mierzenia, bo one na razie nam nie będą potrzebne tutaj, bo to jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt. Przejdźmy na czterogodzinówkę, usuniemy też ten trójkąt i pomierzymy sobie FIBO cały ruch, ten, który mamy od dołka tysiąc pięćset osiemnaście do tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. I tutaj mamy Jeżeli to ostatnie podbicie, które tutaj się nam pojawiło, to ten silny ruch wzrostowy. I takie pierwsze wsparcie bardzo silne tysiąc siedemset trzydzieści sześć, tysiąc siedemset dwadzieścia siedem. To jest poziom, który mnie w tej chwili interesuje na Ethereum jako ewentualny poziom podłączenia się pod dalsze longi. Niemniej jednak będę obserwował tutaj ten wolumen, który będzie się tworzył. No i oczywiście ten poziom tutaj zero sześćdziesiąt jeden i jak najbardziej też możliwe zejście tutaj. Niemniej jednak ja obserwuję w tej chwili ten poziom i tutaj będę decydował, co, czy podłączam się dalej, otworzę jakieś nowe longi pod dalszy ewentualny ruch wzrostowy w kierunku tej strefy, czy też będę czekał tutaj na ten poziom poniżej, tak? No ale to zobaczymy, jak, jak będzie się sytuacja na rynku. Dla mnie ten poziom jest bardzo ważny, jest to przetestowanie tego wierzchołka i bardzo silny klaster Fibo prowzrostowy. Jeszcze jedna rzecz, która tutaj może nam się pojawić, no to tutaj mamy taki ruch, no na jednogodzinówce będzie widać. <clears throat> Ruch korekcyjny, jakbyśmy sobie pomierzyli od szczytu wczorajszego do dołka i do tego szczytu, to wychodzi nam dokładnie na tej strefie tysiąc siedemset dwadzieścia sześć, tysiąc siedemset dwadzieścia trzy. Ja uważam, że ten, ten zasięg zostanie osiągnięty, ponieważ tą geometrię cały czas trzymamy i jak sobie zmierzymy tutaj ten ruch wzrostowy, który mamy, on również poszedł na jeden do jeden, czyli był spadek, korekta A, B, C, no i teraz zejście tutaj do tej strefy jest jak najbardziej prawdopodobne i na tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć w tej strefie tysiąc siedemset trzydzieści sześć, tysiąc siedemset dwadzieścia sześć w tej strefie będę próbował zagrywać pozycje długie na, na Ethereum. Przechodząc jeszcze do innego wykresu, tutaj już sobie pomierzyliśmy, też mamy ten poziom trzydzieści cztery, dwadzieścia cztery, zależy jaka giełda, tak? Bo tutaj mamy giełdę spot, tam było na giełdzie na giełdzie futures. Także to by było chyba wszystko, co mam dla Was przygotowane na dzisiaj. Jutro nie będzie wieczorem aktualizacji rynku kryptowalut. Zrobimy sobie całą analizę na naszym webinarze. Zaczyna się o dwudziestej. Również jutro będę miał przyjemność prowadzenia tego webinaru. Także jeżeli to informacja dla grupy, jeżeli tam chcecie jakieś alty przeanalizować, przygotujcie sobie, przeanalizujemy wszystko, co tam będzie potrzebne. Zrobimy sobie jakieś małe, taki teoretyczny, teoretyczny szkoleniowy. Ostatnio omawialiśmy sobie fair value gapy i inne rzeczy analizy technicznej, także może przećwiczymy sobie, jak to na wykresach działa. Zobaczymy. W każdym razie jutro o dwudziestej, jeżeli ktoś chce dołączyć do naszego forum, do naszej grupy, to zapraszam, link w opisie pod nagraniem. Dwutygodniowy bezpłatny okres. Mamy tam szkolenia, mamy fajne forum, na którym dość dużo ludzi zamieszcza ciekawe analizy. Jest mnóstwo materiałów szkoleniowych, także myślę, że warto z tego skorzystać i zobaczyć, co oferuje nasza grupa. Jeżeli ktoś chce, napiszcie na maila, prześlę Wam linki, jak dołączyć i jak się poruszać po grupie. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam udanego wieczoru i do usłyszenia. Cześć.